Cześć, ja się nazywam Jacek Paszkowski i w dzisiejszym odcinku um, porzucimy drobne ruchy, e, które nam towarzyszyły przez ostatnie trzy tygodnie. Um, natomiast nie porzucimy bioder. Dzisiaj przejdziemy do obszerniejszego, ruchowo trochę bardziej wymagającego ruchu, ale jednocześnie poświęconego um, z jednej strony ruchomości, a z drugiej strony stabilności bioder. Będzie to ćwiczenie w pozycji na czworaka głównie, chociaż będą elementy leżące po to, żeby troszeczkę przyjrzeć się, jak w inny sposób możemy przygotować się do tego, nazwijmy to, głównego ćwiczenia. A jak zawsze zachęcam do tego, żeby poruszać się delikatnie, w komfortowym zakresie, ostrożnie eksperymentując z tym ruchem i wprawiając się w miarę jak nabywamy coraz to większej sprawności i umiejętności zrobienia tego ruchu. Zacznę od pokazania całości ruchu, a potem rozłożę go na kawałki, pokażę pewne elementy, z którymi można sobie pracować, by całość złożyła się łatwiej, a może po prostu łatwiej. Dobra, to zacznijmy od całości. Tak jak powiedziałem, pozycja będzie na, no nie taka klasyczna czworaka, na przedramionach i kolanach. Czy nie widać? Dobra. Um, unosimy jedną nogę i jedną rękę, prostujemy i opieramy się na jednej nodze, jednej ręce, które są ułożone mniej więcej w jednej linii, tak? I wracamy. I potem znowu, i potem na drugą stronę, i znowu, i znowu. No dobrze, to ym, tyle pierwszego rzutu okiem na, to, na ten ruch. Niektórym być może wystarczy już ten pierwszy rzut oka i e, można zabierać się do roboty i tak też jest dobrze. E, to ćwiczenie, tak jak było widać, jest, czy ten ruch jest takim ruchem, który mm, ma element wydłużenia boku, tak? Ten bok, który jest w powietrzu, jest wyciągnięty, jest wydłużony. <clears throat> Ma element stabilizacji, bo obracamy biodra na jednym udzie i cały ciężar opiera się właściwie na jednym stawie biodrowym, jednym stawie barkowym. I to biodro, które jest tym biodrem podpierającym, jest otwarte. Także jest też ten element otwierania biodra. I zacznę od pokazania dwóch ćwiczeń, które mogą nam ten ruch otwierania biodra troszeczkę przybliżyć, ułatwić. Kładziemy się na boku.
Czyli tak jakbym sobie leżał po prostu na wyciągniętym boku, to podciągam jedno kolano. Ta ręka może być albo prosta, albo może być ugięta. Ja ją ugnę, żeby też łatwiej było mi mówić do kamery. I to kolano wysuwamy do przodu. Ta noga może być również prosta i wysuwamy prostą nogę do przodu. Teraz tak, to biodro, e, ponieważ e, kolano pozostaje na poziomie podłogi i odsuwa się, to to biodro musi się otworzyć. Pachwina prawego biodra się otwiera. Także możemy sobie z tym ruchem po prostu eksperymentować. Możemy potem sobie zrobić kółeczka tym kolanem dla urozmaicenia w jedną i w drugą stronę, dla jeszcze większego urozmaicenia. Tak? To wszystko służy do tego, żeby przygotować to biodro do takiego ruchu otwierania. Tak? Można by oczywiście zrobić ten ruch w ten sposób, że leżę na plecach i otwieram sobie kolano w bok. W stawie biodrowym jest to ten sam ruch, albo prawie ten sam ruch, ale możemy go zrobić również w ten sposób. No dobrze, to jeszcze um, krótka demonstracja na szkielecie tego ruchu. Nie całego oczywiście ruchu, tylko tej części um, pierwszej, gdy otwieramy sobie biodro leżąc na boku. Um, oczywiście cały ruch też by się dało pokazać na szkielecie, ale musiałbym mieć tutaj kilka osób, <laughs> które by go utrzymały w jednej pozycji, żeby się nie porozpadał. Tu mamy staw biodrowy, tak? Tutaj mamy panewkę stawu biodrowego i główkę kości udową. <clears throat> Kolano z przodu. I teraz w tym ruchu, gdy kolano sięga do przodu, to zwróć uwagę na ten ruch w stawie biodrowym. Tak? Gdybym kamerę miał od spodu podstawioną, nie będę jej tutaj wkładał, to byłoby widać, jak ten staw otwiera się z drugiej strony, ale myślę, że to wystarczy, żeby sobie wyobrazić. Ja tu trzymam za prawy guz kulszowy. To jest talerz kości biodrowej. I też można zwrócić uwagę, możesz zwrócić uwagę, jak kręgosłup, który, wybaczcie mi, ale ciągle jest pozbawiony klatki piersiowej. Um, więc to nie jest rzeczywista reprezentacja tego, jak kręgosłup się zachowuje, ponieważ on by się zachowywał inaczej, gdyby była klatka piersiowa. Ale co mi tam? Niech będzie i tak. Nie wszystko musi być tak doskonale.
Ale widać, jak ten ruch oczywiście też rotuje kręgosłup. Tak? Pociąga poszczególne kręgi za sobą. No dobrze, to chyba tyle tej demonstracji na szkielecie. Nie ma co tutaj więcej tego robić. Przejdźmy dalej do ćwiczenia. Teraz inny sposób, żeby otworzyć to biodro, albo żeby po prostu pobawić się tym ruchem otwierania, bo to nie jest tak, że o, mam biodro, które mi się nie otwiera, zrobię pięć ruchów i nagle moje biodro się otwiera, tak? <laughs> Czasem ono się... E, ta, czasem jest to proces, który musi potrwać, e, zwykle jest to proces, który musi potrwać dużo dłużej niż chwilę, tak? Ale możemy tym ruchem sobie eksperymentować po to, żeby się przygotować do tego e, pełnego ruchu, tak? E, Pokażę na przykładzie tego drugiego biodra, żeby się już nie obracać. Tak? Czyli uginam drugą nogę, a tę z kolei nogę trzymam prostą. Tak? Czyli teraz będę otwierał lewe biodro, a tamto było prawe. I w tej pozycji będę po prostu obracać się troszeczkę na plecy. Tak? Poprzednio wysuwałem nogę do przodu i ten ruch otwierał staw biodrowy, a teraz obracam biodra do tyłu, a to kolano pozostaje do, przy podłodze, w związku z czym to biodro, które jest przy podłodze, też się otwiera. Oczywiście otwiera się z przodu, tak? Jak otwiera się z jednej strony, to może zamyka się z drugiej strony, ale mówię tutaj o pachwinie, o tej przedniej ścianie biodra, tak? No dobra, to są takie dwa pomocnicze ćwiczenia, z którymi możemy sobie poeksperymentować. Oczywiście po jednej i po drugiej stronie. Obserwuj różnicę, obserwuj, jak czujesz ten ruch po jednej i drugiej stronie. Zwykle jest różnica między jednym i drugim biodrem, <clears throat> ale to już sam, sama odkryj na sobie. No dobra, przechodzimy teraz do głównego ruchu i zaczynamy ten ruch od podparcia się ręką, e, czyli lewe przedramię i łokieć mam na podłodze, podpieram się prawą ręką. Może tak stanął, byłoby lepiej widać, o, tak. <clears throat> Wyciągam prawą nogę do góry, do tyłu właściwie. I teraz wspierając się tą prawą ręką, obracam sobie po prostu biodra na bok. Na razie nie zajmuję się w ogóle ręką, ta ręka mnie po prostu tutaj wspiera, żeby mieć stabilną pozycję. Po to tylko, żeby nauczyć się tego ruchu otwierania biodra i stanięcia na tym podpierającym biodrze, gdy miednica jest właściwie w jednej płaszczyźnie z tym podpierającym udem. Tak?
I robię sobie taki ruch. Teraz jak jestem w tej pozycji, to mogę wychylić się do tyłu albo w dół i w górę. W związku z czym w tym biodrze podpierającym jest ruch. Tak? To byłoby zgięcie biodra, a to byłby wyprost w stawie biodrowym, które nie jest w neutralnej pozycji, bo ono jest odchylone, otwarte w bok. Tak? I teraz mogę połączyć te dwa ruchy. Mogę połączyć ruch unoszenia biodra, wydłużania. Tu mogę opuścić, tutaj mogę się w górę wysunąć, znowu otworzyć. I mogę się tak kółeczka kręcić, łącząc ten ruch bujania się na tym biodrze w górę i w dół, a jednocześnie opuszczając tę niepodpartą połowę miednicy i w drugą stronę. Hop. Oczywiście odpoczywaj sobie tyle, ile potrzebujesz. To jest taki ruch, który e, może zmęczyć to podpierające biodro. Moje doświadczenie jest takie, że jak robię tę, ten ruch w formie lekcji ruchowej e, na zajęciach, no to wiele osób e, tak długo znowu nie utrzymuje się na tym podpierającym biodrze, potrzebuje trochę czasu na odpoczynek. Teraz to, jak możesz sobie pomyśleć o tym ruchu, to jest z jednej strony, że unosisz tę część miednicy do sufitu, tak? Ale z drugiej strony możesz sobie pomyśleć, że ta dolna część miednicy wsuwa się pod tę część, która jest w górze. Tak jakby to w tym przypadku lewe biodro chciało się wsunąć pod prawe biodro, a prawe biodro robi mu miejsce i unosi się do sufitu. No i oczywiście możemy potem sobie po drugiej stronie z tym popracować. <clears throat> Teraz dodajemy drugą, teraz dodajemy do tego ruchu rękę, czyli z tej pozycji, jak możemy, jeśli byśmy chcieli sobie to na etapy rozłożyć, to ta noga jest wyprostowana, wyciągnięta, napięta, mocno trzymamy ją, a teraz tę rękę po prostu sobie unosimy i stawiamy, unosimy, wyciągamy i stawiamy. Znajdujemy tę pozycję, tak? A potem możemy połączyć te ruchy i jednocześnie. Możemy oczywiście ten ruch połączyć z oddechem. Eee, proponowałbym, żeby wyciągać bok na wdechu, a wracać na wydechu. Tak? Czyli to byłby wdech, a potem na wydechu wracamy.
Teraz oczywiście można jeszcze sobie pokombinować z tym ruchem. E, mianowicie na przykład jak jestem już w tej pozycji, tak, mam już jakoś tę pozycję oswojoną, to mogę na przykład objąć sobie głowę i podnosić nogę i głowę troszeczkę do góry, trochę je opuszczać. Tak, tutaj oczywiście cały tułów cały czas jest izometrycznie, musi pracować, żeby utrzymać tę pozycję, tak? I na to, na tę pozycję nakładam jeszcze inny ruch. Tutaj jeszcze jedna ważna jest rzecz. Ten bark podpierający, e, niekoniecznie chcę, żeby on mi się zapadł do ucha, tak? Ja odpycham tym łokciem podpierającym podłogę po to, żeby tutaj utrzymać dużą, długą odległość między barkiem a szyją, tak żeby on stabilnie, ta łopatka, żeby stabilnie była osadzona na klatce piersiowej. W celu też ochrony, po pierwsze w celu ochrony stawu barkowego, ale też żeby nauczyć tę łopatkę, jak ona może stabilnie e, trzymać się na klatce piersiowej, a nie gdzieś tam polecieć obciążona ciężarem ciała. Także ten łokieć, ten łokieć wspierający, ja go wypycham. Teraz tak, jedna ważna rzecz, jak ja sobie stanę przodem tutaj, to może widać, może nie, ta ręka jest ustawiona w linii, tak jak i to podudzie jest ustawione w linii. To jest wąska linia podparcia. Dla wielu osób to będzie wyzwanie i będzie równowaga zachwiana, tak? E, Dla łatwiejszego startu w tym ruchu zachęcam, żeby tę rękę troszeczkę sobie obrócić. Jak ją obrócę tak, to mam już dużo szersze pole podparcia. I wtedy mogę sobie dużo łatwiej eksperymentować z tym ruchem, ale stopniowo, jak chcesz coraz większe wyzwanie, to sobie tę rękę ustawiaj coraz bardziej w jednej linii z tym podudziem, które tam jest i w tej pozycji sobie eksperymentuj, tak? To znowu może zająć trochę czasu, ale warto poeksperymentować, ponieważ ten ruch, poza tym, że wzmacniający i stabilizujący, to jednocześnie może być ćwiczeniem równoważnym, świetnym ćwiczeniem równoważnym i jak się przekonasz, pewnie prawa i lewa strona nie tak samo sobie będzie radzić z tym utrzymaniem równowagi. No dobrze, jeszcze może coś jeszcze, zobaczymy. E, Czyli jak jestem w tej pozycji, tak, to mogę sobie jeszcze przybliżyć tutaj z przodu rękę i nogę, sięgnąć nimi do tyłu.
Mogę to samo robić z ugiętym kolanem i z ręką na głowie. Po prostu jakby się ktoś już znudził samym tym podstawowym ruchem, to można go jeszcze bardziej urozmaicić. Tak? A, nie, no nie tylko dlatego. <laughs> No dobrze, i potem jak już mamy sobie, poeksperymentowaliśmy sobie z różnymi elementami tego ruchu, to przechodzimy do końcówki, czyli do tego pełnego ruchu, tak? Czyli tego stawiania po jednej stronie, po drugiej stronie. Można przyspieszyć, ale można też robić to powoli i utrzymać się przez chwilę na tym boku, tak? To jest taka pozycja, która wymaga stabilności, równowagi. Czego jeszcze? Sam sprawdź, sama sprawdź. To może być też takie fajne ćwiczenie, można się nim zmęczyć, tak? Jeżeli zrobimy sobie kilkanaście albo parędziesiąt, czy ileś tam powtórzeń w tempie, to to jest taki ruch, który się też można zmęczyć, a jednocześnie to jest bardzo ciekawie wzmacniające tułów i pośladki ćwiczenie, tak? Bo to stabilizuje nam stawy biodrowe, w związku z czym mięśnie pośladkowe muszą się tutaj napiąć, żeby nas w tej pozycji a, utrzymać. No dobrze, myślę, że, mm, że to wystarczy. Mm, na dziś na pewno jest coś jeszcze, co można do tego ruchu dodać, ale e, tak jak mówiłem na samym początku, szkice są e, niedokończonym dziełem najczęściej, tak? E, można sobie dowolnie jeszcze do tego swoje wersje do, e, dodawać, eksperymentować, poszukiwać e, i bawić się tym ruchem. Dobra, to tyle na dziś. Dziękuję. Do zobaczenia następnym razem. Cześć.